Wytłumaczysz, jak opanować chęci melanżu co weekend? Im bliżej piątku, tym mocniejsze smaki. Od poniedziałku do czwartku praktycznie czysty. Kilka wyjątków w miesiącu się zdarza. Niestety muszę Cię pozbawić złudzeń, koleżko, ponieważ takiego problemu nie da się rozwiązać w pełni przy pomocy internetowej porady, ponieważ na takie coś nie ma uniwersalnych rozwiązań. I już Ci mówię dlaczego. Bo po pierwsze, nie wiadomo, jak długo masz już wyrobiony taki nawykowy styl życia. Drugie pytanie jest takie, czy to, co masz, ma więcej komponentów uzależnienia społecznego, czy też psychicznego. Kolejne pytanie to, po co to robisz? Przed jakimi emocjami uciekasz, albo jakich emocji chcesz sobie dostarczyć. Dalej, w jakim środowisku się socjalizowałeś, jakie masz wzorce rodzinne, jak przebiegał w ogóle twój życiorys, jak rozwijało się twoje życie towarzyskie, zawodowe na przestrzeni lat. Być może masz jakieś współistniejące zaburzenia psychiczne lub osobowościowe. Jakimi ludźmi się teraz otaczasz? Jakie są twoje wartości, plany, cele, marzenia? Czy masz jakieś pasje lub zainteresowania? Jakie masz poczucie własnej wartości? Z jakimi deficytami się zmagasz, na przykład w komunikacji interpersonalnej? Jak sobie radzisz ze stresem? Stary, to jest studnia bez dna tak naprawdę, więc idź do terapeuty uzależnień sobie o tym pogadać, bo problem zaczyna nabierać niebezpiecznego rozpędu. Pogody ducha.